Mam na imię Ewa, a to jest moja córka Marysia.
Zwolnienie biorę tylko wtedy, kiedy moje dzieci źle się czują.
Ponieważ jestem mamą, nie mam czasu na odpoczynek. Muszę działać.
Moi współpracownicy powiedzieliby: aha, Ania znowu jest na zwolnieniu.
Kiedy jestem chora, moja droga do pracy staje się koszmarnie trudna. Nie chcę brać wolnego, to oznaka słabości. Jeśli nie przyjdę do pracy, stracę premię. Nie mogę zostać w domu, nawet gdy jestem chora.
Nie mogę sobie pozwolić, by wziąć wolne.
Nie mogę pozwolić na to, aby przeziębienie zatrzymało mnie w domu.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio wzięłam wolne.
Jak będę chora,
Nie mogę zostać w domu w twojej karierze.
Nie biorę wolnego z tego powodu.
Razem z Theraflu pomóż mamom znaleźć czas na odpoczynek w trakcie choroby. Dołącz do nas. Mamy czas na zdrowie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.